Stałem w eleganckim hotelu Marriott w centrum Warszawy, ściskając w drżących dłoniach stary album ze zdjęciami wojennymi. Po czterdziestu pięciu latach od ukończenia szkoły średniej w końcu zdecydowałem się przyjść na spotkanie klasowe. Miałem siedemdziesiąt dwa lata, ale starałem się wyglądać godnie w swoim najlepszym garniturze. Moi dawni koledzy ze szkoły rozeszli się po różnych ścieżkach życia. Niektórzy zostali biznesmenami, inni lekarzami, prawnikami, profesorami. Ja wybrałem służbę wojskową, która pochłonęła całe moje dorosłe życie. czterdzieści pięć lat w mundurze, w tym dwadzieścia w jednostkach specjalnych i operacjach międzynarodowych. Atmosfera w sali była pełna nostalgii i chwalenia się osiągnięciami. Wszyscy opowiadali o swoich karierach, pieniądzach, sukcesach biznesowych. Ja siedziałem cicho w kącie, słuchając ich historii. Moja wojna była inna, nie o pieniądze czy sławę, ale o obronę wartości, o które walczyliśmy jako młodzi mężczyźni. Gdy organizator spotkania poprosił wszystkich o podzielenie się swoimi życiowymi osiągnięciami, poczułem niepokój. Jak miałem opowiedzieć o misjach, które przez dziesięciolecia były tajne? O operacjach, w których uczestniczyłem w Afganistanie, Iraku, na Bałkanach? O towarzyszach, których straciłem w walce? Wyjąłem album ze zdjęciami, które zebrałem przez lata służby. Były tam fotografie z różnych miejsc na świecie, z kolegami żołnierzami, z momentów, które naznaczyły moje życie. Miałem nadzieję, że moi dawni koledzy zrozumieją, że służba wojskowa to też forma sukcesu życiowego. Nie spodziewałem się, że za kilka minut stanę się obiektem drwin i kpiny od ludzi, z którymi dzieliłem młodość. Że będę musiał bronić honoru wszystkich żołnierzy, którzy poświęcili życie dla kraju, przed ludźmi, którzy nigdy nie rozumieli, czym jest prawdziwe poświęcenie. Gdy przyszła moja kolej na przedstawienie się, wstałem niepewnie z krzesła, trzymając album wojenny w drżących rękach. Sala ucichła, gdy zacząłem otwierać pierwszą stronę pełną czarno-białych fotografii z lat osiemdziesiątych, z mojej pierwszej jednostki. Nazywam się Jan Kowalski, powiedziałem cicho. Przez czterdzieści pięć lat służyłem w polskich siłach zbrojnych. Uczestniczyłem w misjach pokojowych na całym świecie, w tym w Afganistanie, Iraku, na Bałkanach. Te zdjęcia to moja historia. Pokazałem pierwszą fotografię. Siebie jako młodego szeregowego podczas ćwiczeń w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Potem kolejne. Z kolegami z Plutonu, z pierwszej misji zagranicznej, z momentów, które wydawały mi się historyczne. Każde zdjęcie niosło w sobie wspomnienia o przyjaciołach, którzy już nie żyli. Sala przyjęła moją prezentację w milczeniu, ale nie tym pełnym szacunku, na który liczyłem. Widziałem w oczach moich dawnych kolegów niezrozumienie, a u niektórych nawet pogardę. Dla nich moja służba wojskowa była czymś przestarzałym, bezwartościowym w porównaniu z ich biznesowymi sukcesami.
Te zdjęcia przedstawiają trzydzieści lat mojego życia w różnych zakątkach świata. Kontynuowałem, próbując wyjaśnić wartość tego, co robiłem. Niektórzy z tych ludzi zginęli, broniąc polskich interesów za granicą. Inni wrócili jako bohaterowie, choć nikt o tym nie. Czułem, że tracę ich uwagę. Moja opowieść o służbie wojskowej wydawała się im nudna w porównaniu z historiami o milionowych kontraktach, luksusowych domach i egzotycznych wakacjach. Dla nich byłem tylko starym żołnierzem z przestarzałymi zdjęciami. Nie wiedziałem jeszcze, że za kilka minut jeden z obecnych w sali rozpozna mnie na jednym ze zdjęć i że moje życie całkowicie się odmieni. Że te stare, nudne fotografie okażą się dowodem na czyny, które przejdą do historii. Gdy skończyłem pokazywać zdjęcia, w sali zapadła niezręczna cisza. Pierwszy zaśmiał się Marek Zieliński, który już w szkole był znany z arogancji i braku szacunku dla innych. Teraz, jako odnoszący sukcesy biznesmen, jego pogarda dla mojej służby wojskowej była jeszcze bardziej widoczna. Jan, naprawdę myślisz, że te stare zdjęcia z jakimiś żołnierzami są interesujące? Powiedział głośno, wyraźnie chcąc zabłysnąć przed innymi. Wszyscy tutaj budowaliśmy kariery, zarabiali pieniądze, rozwijaliśmy biznes, a ty... co? Maszerowałeś po pustyniach z karabinem? Jego słowa wywołały śmiech u części zebranych. Poczułem, jak policzki płoną mi ze wstydu i gniewu. To nie były tylko moje zdjęcia. To były dokumenty historii polskiego wojska, świadectwa poświęcenia ludzi, którzy oddali życie za kraj. Andrzej Nowak, mój dawny kolega z ławki szkolnej, również dołączył do drwin. Pamiętam, że już w szkole marzyłeś o wojsku. Widzę, że nic się nie zmieniło. Nadal jesteś tym samym małym chłopcem bawiącym się w żołnierza. Jego słowa były jak policzek. Próbowałem się bronić, tłumacząc, że służba wojskowa to honor i poświęcenie dla kraju, ale moje słowa tonęły w śmiechu. Dla nich byłem tylko starym nieudacznikiem, który zmarnował życie na nieopłacalnej służbie, zamiast robić karierę jak oni. Ile zarobiłeś przez te czterdzieści lat w wojsku? Zapytał złośliwie Zieliński. Pewnie tyle, ile ja zarabiam w miesiąc. To pytanie było jak cios w serce. Nie służyłem dla pieniędzy, ale dla ideałów, których oni nigdy nie zrozumieją. Czułem się coraz bardziej osamotniony i upokarzany. Ci ludzie, z którymi dzieliłem młodość, teraz traktowali mnie jak nieudacznika. Nie wiedzieli, co przeżyłem, ile razy ryzykowałem życiem, ilu ludzi uratowałem. Dla nich liczyły się tylko pieniądze i status społeczny. Zamknąłem album i chciałem już wyjść z sali, gdy nagle drzwi otworzyły się i wszedł mężczyzna w mundurze generalskim polskiej armii. Generał Stanisław Komorowski wszedł do sali hotelowej w pełnym mundurze galowym, przyciągając natychmiast uwagę wszystkich zebranych. Był to mężczyzna około pięćdziesięciu lat, o władczej postawie i oczach, które widziały wiele. Jego obecność natychmiast zmieniła atmosferę w pomieszczeniu. Śmiechy ucichły, rozmowy zamarły. Przepraszam za spóźnienie, powiedział uprzejmie, zwracając się do organizatora spotkania. Jestem generał Komorowski.
Mój adiutant przekazał mi informację, że w tym hotelu odbywa się spotkanie absolwentów klasy, do której uczęszczał pewien żołnierz, którego szukam od lat. Wszyscy obecni patrzyli na generała z mieszanką respektu i ciekawości. Nikt nie rozumiał, co robi wysokiej rangi oficer na zwykłym spotkaniu klasowym. Ja siedziałem w kącie z albumem na kolanach, próbując się ukryć przed kolejnymi drwinami moich kolegów. Generał rozglądał się po sali, jakby szukał konkretnej osoby. Jego wzrok zatrzymał się na mnie, potem przeszedł dalej, po czym wrócił z większą uwagą. Podszedł bliżej, wpatrując się w moje zdjęcia, które nadal trzymałem otwarte na kolanach. Czy to są zdjęcia z Afganistanu, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy rok? Zapytał, wskazując na jedną z fotografii. Poczułem, jak serce zaczyna mi bić szybciej. To było zdjęcie z operacji ratunkowej, w której uczestniczyłem jako młody sierżant. Bardzo niewielu ludzi wiedziało o tej misji. Przyjrzał się zdjęciu dokładniej, potem spojrzał na mnie. W jego oczach zobaczyłem błysk rozpoznania. Sierżant Jan Kowalski, trzeci pluton. Kompania specjalna? Zapytał cicho, ale wystarczająco głośno, żeby usłyszeli to wszyscy w pobliżu. Skinąłem głową, nie rozumiejąc, dlaczego generał zna moje dane osobowe sprzed trzydziestu pięciu lat. Moja służba w Afganistanie była jedną z wielu misji. Nie robiłem nic szczególnie heroicznego. Byłem tylko zwykłym żołnierzem wykonującym rozkazy. Ale generał patrzył na mnie w sposób, którego nie potrafiłem zrozumieć. W jego oczach była mieszanka szacunku, wdzięczności i czegoś jeszcze, emocji, którą trudno było nazwać. Generał Komorowski wziął mój album i zaczął przeglądać zdjęcia z profesjonalną uwagą kogoś, kto zna się na historii wojskowej. Zatrzymał się na konkretnej fotografii. Ja, jako młody sierżant, z grupą żołnierzy na tle afgańskich gór w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. To zdjęcie, powiedział wskazując palcem, zostało zrobione dzień po operacji Burza Pustynna, prawda? Jego znajomość szczegółów była zaskakująca. Ta operacja była klasyfikowana przez trzydzieści lat. Skinąłem głową, zastanawiając się, skąd wie o tej misji. Pozostali uczestnicy spotkania klasowego zbliżyli się, widząc zainteresowanie generała moimi zdjęciami. Ci sami ludzie, którzy przed chwilą śmiali się z mojej służby wojskowej, teraz patrzyli z ciekawością na interakcję między mną a wysokiej rangi oficerem. Czy pamięta pan młodego porucznika, który został ranny podczas tej operacji? Zapytał generał, nie odrywając wzroku od zdjęcia. Otrzymał postrzał w nogę. Stracił dużo krwi. Gdyby nie pomoc kolegów z plutonu, prawdopodobnie by nie przeżył. Nagle wspomnienie wróciło do mnie jak błyskawica. Rzeczywiście, podczas tamtej operacji jeden z młodych oficerów został ranny. Ja i dwóch kolegów niosiliśmy go przez kilka kilometrów do punktu ewakuacji. Było ciemno, warunki trudne, ale nie mogliśmy go zostawić. Pamiętam, odpowiedziałem cicho. Porucznik. Nie pamiętam już nazwiska. Był bardzo młody, może dwadzieścia trzy lata.
Mieliśmy rozkaz go nie zostawiać. Dla mnie to był normalny obowiązek żołnierza. Nie zostawiasz towarzysza w potrzebie. Generał uśmiechnął się ze wzruszeniem. Ten młody porucznik to byłem ja, powiedział głosem pełnym emocji. Miałem dwadzieścia dwa lata i byłem przerażony. Pamiętam twój głos, który mówił mi, że wszystko będzie dobrze, że dotrzemy do bazy. Sala zamilkła całkowicie. Wszyscy patrzyli na nas z otwartymi ustami, nie rozumiejąc jeszcze pełni sytuacji. Ja sam nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Ten młody, ranny oficer, którego pomagałem ratować trzydzieści pięć lat temu, stał przede mną jako generał polskiej armii. Generał Komorowski zamknął mój album i podał mi go z ceremonialną powagą. Następnie, ku zaskoczeniu wszystkich obecnych, przeszedł do postawy zasadniczej i wykonał honorowy salut wojskowy. Jego gest był pełen szacunku i uroczystości. Sierżancie Kowalski, powiedział oficjalnym tonem, ale z wyraźnym wzruszeniem w głosie. W imieniu Polskich Sił Zbrojnych składam panu serdeczne podziękowanie za uratowanie życia oficera podczas operacji w Afganistanie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Mi to, co nastąpiło potem, było dla mnie całkowicie nieoczekiwane. Generał ukląkł na jedno kolano przed moim krzesłem i wypowiedział słowa, które przebiegły przez salę jak elektryczny prąd. Sir, dziękuję za moje życie. Sala eksplodowała. Wszyscy obecni wstali z miejsc, nie wierząc własnym oczom. Generał polskiej armii klęczał przed starym żołnierzem, którego jeszcze przed chwilą niektórzy z nich wyśmiewali. To był moment, który całkowicie odwrócił atmosferę spotkania. Ja siedziałem oszołomiony, nie wiedząc, jak reagować. Ten młody, ranny oficer, którego pamiętałem jako przerażonego chłopaka krwawiącego w afgańskiej pustyni, był teraz jednym z najważniejszych generałów w polskiej armii. A ja, zwykły sierżant, stałem się dla niego bohaterem. Proszę wstać, generale, powiedziałem cicho, próbując podnieść go z kolan. Robiłem tylko to, co każdy żołnierz powinien robić. To był mój obowiązek. Ale on pokręcił głową, nadal klęcząc. Nie, sir, odpowiedział z determinacją. To było więcej niż obowiązek. To było prawdziwe bohaterstwo. Bez pana i pańskich kolegów nigdy nie dożyłbym tego dnia. Nigdy nie otrzymałbym szansy służenia swojemu krajowi przez wszystkie te lata. Pomogłem mu wstać, czując się niezręcznie z powodu całej tej sytuacji. Nigdy nie uważałem się za bohatera. Dla mnie ratowanie rannego towarzysza było naturalnym odruchem, nie czynem godnym szczególnego uznania. Ale w oczach generała widziałem szczerą wdzięczność. Atmosfera w sali całkowicie się odmieniła. Ci sami ludzie, którzy jeszcze przed chwilą śmiali się z moich zdjęć wojennych, teraz patrzyli na mnie z mieszanką szacunku, zaskoczenia i zawstydzenia. Marek Zieliński, który najgłośniej drwił z mojej służby, stał teraz z opuszczoną głową. Generał Komorowski zwrócił się do zebranych. Państwo mają przed sobą prawdziwego bohatera, powiedział z powagą. Człowieka, który uratował życie polskiego oficera w jednej z najbardziej niebezpiecznych operacji lat osiemdziesiątych.
Jego czyn pozwolił mi kontynuować służbę i dojść do stopnia generała. Andrzej Nowak, który wcześniej nazywał mnie małym chłopcem bawiącym się w żołnierza, teraz próbował coś powiedzieć, ale słowa więzły mu w gardle. Wszyscy rozumieli, że stali się świadkami czegoś niezwykłego. Momentu, gdy prawdziwa wielkość człowieka została ujawniona. Te zdjęcia, które państwo widzieli, kontynuował generał, biorąc mój album, to nie są zwykłe pamiątki z wojska. To jest dokumentacja służby człowieka, który przez czterdzieści pięć lat ryzykował życiem dla bezpieczeństwa naszego kraju. To jest historia prawdziwego patriotyzmu. Poczułem, jak łzy napływają mi do oczu. Przez wszystkie lata służby nikt nigdy nie opisał mojej pracy w tak pięknych słowach. Dla mnie była to po prostu praca, obowiązek, który wykonywałem z honorem. Nigdy nie myślałem o sobie jako o bohaterze. Organizator spotkania poprosił generała o opowiedzenie więcej o tamtej operacji. Komorowski usiadł obok mnie i zaczął relacjonować wydarzenia sprzed trzydziestu pięciu lat. Jak zostałem ranny, jak ja i moi koledzy podjęliśmy ryzyko, żeby go uratować. Jak ta operacja wpłynęła na całą jego karierę. Od tamtego dnia, powiedział, patrząc mi w oczy, każdego ranka budzę się z myślą o ludziach, którzy mi pomogli. Szukałem sierżanta Kowalskiego przez lata, żeby móc mu osobiście podziękować. Dziś w końcu mogę to zrobić. Marek Zieliński podszedł do mnie z wyraźnym zakłopotaniem. Jan, przepraszam za to, co mówiłem wcześniej. Nie wiedziałem, nie rozumiałem. Generał Komorowski poprosił o pozwolenie opowiedzenia szczegółów operacji, której przez dziesięciolecia nie mógł ujawnić ze względu na jej tajny charakter. Teraz, gdy dokumenty zostały odtajnione, mógł w końcu mówić o prawdziwych bohaterach tamtych czasów. Operacja Burza Pustynna była jedną z najbardziej niebezpiecznych misji polskich sił specjalnych w Afganistanie. Rozpoczął, zwracając się do fascynowanej publiczności. Naszym zadaniem było uwolnienie grupy cywilnych zakładników przetrzymywanych przez mudżahedinów w górskiej fortecy. Opowiadał o trudnościach tej misji, trudnym terenie, wrogiej pogodzie, przeważającej liczebnie wroga. Ja słuchałem jego relacji z mieszanką nostalgii i bólu, wspominając kolegów, którzy nie wrócili z tamtej operacji. Sierżant Kowalski był częścią zespołu osłaniającego odwrót głównej grupy, kontynuował generał. Gdy zostałem ranny podczas wymiany ognia, to on i dwóch jego kolegów podjęli decyzję o pozostaniu ze mną, choć mogli ewakuować się z resztą oddziału. Opisywał, jak przez osiem godzin czekaliśmy na pomoc, ukrywając się w jaskini, podczas gdy wrogie patrole przeszukiwały okolice. Jak dzieliłem z nim swoją wodę i racje żywnościowe, choć sam byłem wyczerpany po kilkunastu godzinach walki. Pamiętam jego słowa, powiedział generał, patrząc na mnie ze wzruszeniem. Mówił: nie martw się, poruczniku. Żołnierz nie zostawia żołnierza. Dotrzemy do domu razem albo wcale. Te słowa dały mi siłę, żeby nie poddawać się. Publiczność słuchała w milczeniu, całkowicie pochłonięta opowieścią.
Ci ludzie, którzy nigdy nie służyli w wojsku, po raz pierwszy rozumieli, czym jest prawdziwe braterstwo wojskowe, jaką cenę płacą żołnierze za bezpieczeństwo innych. Gdy w końcu dotarła pomoc, zakończył generał, sierżant Kowalski odmówił ewakuacji, dopóki nie upewnił się, że wszyscy ranni są bezpieczni. To była lekcja honoru, której nigdy nie zapomniałem. Spojrzał na mnie z wdzięcznością. Ten człowiek nauczył mnie, czym jest prawdziwe przywództwo. Przez całą moją karierę starałem się być takim oficerem, jakiego on ze mnie uczynił tamtego dnia. Po opowieści generała nastąpiła długa chwila ciszy, podczas której wszyscy obecni trawili to, co usłyszeli. Moi dawni koledzy ze szkoły patrzyli na mnie zupełnie innym wzrokiem, nie jak na nieudacznika z przestarzałymi zdjęciami, ale jak na człowieka, który dokonał rzeczy wykraczających poza ich wyobraźnię. Generał wstał i zwrócił się do organizatora spotkania. Czy mogę poprosić o kilka minut uwagi? Chciałbym Państwu przedstawić pełny obraz zasług sierżanta Kowalskiego dla polskich sił zbrojnych. Otrzymawszy zgodę, zaczął wyliczać moje osiągnięcia z pamięci. czterdzieści pięć lat służby, w tym dwadzieścia w jednostkach specjalnych. Uczestnictwo w osiemnastu misjach międzynarodowych. Trzy odznaczenia za odwagę, pięć za zasługi. Instruktor w szkole podoficerskiej przez piętnaście lat, gdzie wyszkolił ponad tysiąc młodych żołnierzy. Słuchałem tych słów z niedowierzaniem. Nigdy nie myślałem o swojej służbie w takich kategoriach. Dla mnie była to po prostu praca, którą robiłem najlepiej jak umiałem. Ale gdy generał przedstawiał moje osiągnięcia, brzmiały jak życiorys bohatera. Ale najważniejsze, dodał patrząc na zebranych, to fakt, że człowiek ten nigdy nie szukał rozgłosu ani uznania. Przez wszystkie lata służył w cieniu, wykonując najtrudniejsze zadania, nie oczekując nagród. To jest prawdziwa definicja honoru wojskowego. Marek Zieliński, który wcześniej najgłośniej drwił z mojej służby, podszedł do mnie z wyciągniętą ręką. Jan, chcę cię przeprosić za swoje wcześniejsze słowa. Nie miałem prawa, nie rozumiałem. Jego głos drżał z zakłopotania. Uścisnąłem mu rękę. Nie masz za co przepraszać, Marek. Nie mogłeś wiedzieć. Przez lata nie mogłem opowiadać o tym, co robiłem. Dla ciebie byłem po prostu starym żołnierzem z nudnymi zdjęciami. Ale Zieliński pokręcił głową. To nie usprawiedliwia mojego zachowania. Powinienem był okazać szacunek starszemu człowiekowi niezależnie od tego, czym się zajmował. Dzisiaj otrzymałem lekcję pokory. Pozostali uczestnicy spotkania również zaczęli podchodzić, żeby osobiście mi podziękować za służbę i przeprosić za wcześniejsze zachowanie. Po tym, jak generał opowiedział o mojej służbie, atmosfera spotkania klasowego całkowicie się zmieniła. Ludzie, którzy wcześniej chwalili się swoimi biznesowymi sukcesami, teraz prosili mnie o opowieści z misji wojskowych. Moje zdjęcia, które jeszcze godzinę temu były obiektem drwin, stały się cennym dokumentem historii.
Anna Wiśniewska, która w szkole była najlepszą uczennicą, a teraz jest znanym lekarzem, podeszła do mnie ze łzami w oczach. Jan, nigdy nie zdawałam sobie sprawy z tego, jakie poświęcenia nieśli ludzie tacy jak ty. My wszyscy żyliśmy w bezpieczeństwie dzięki waszej służbie. Poprosiła, żebym opowiedział o innych misjach, o kolegach, którzy nie wrócili, o cenie, jaką płaci się za pokój. Po raz pierwszy w życiu mogłem otwarcie mówić o swojej służbie przed ludźmi, którzy próbowali zrozumieć jej wartość. Generał Komorowski słuchał moich opowieści z uwagą profesjonalisty, czasami dodając szczegóły lub kontekst historyczny. Jego obecność nadawała moim wspomnieniom oficjalny charakter, jakby potwierdzała ich prawdziwość i wagę. Wie pan, powiedział do mnie, gdy skończyłem opowiadać o misji na Bałkanach. Pańska historia powinna być znana szerszej publiczności. Młode pokolenie powinno wiedzieć o poświęceniach ludzi takich jak pan. Zaproponował mi udział w programie edukacyjnym dla młodzieży, gdzie weterani opowiadają o swojej służbie. Potrzebujemy autentycznych świadków historii, powiedział. Ludzi, którzy mogą przekazać prawdziwe wartości młodym ludziom. Zgodziłem się bez wahania. Przez lata milczenia stęskniłem się za możliwością dzielenia się doświadczeniami. Może moja historia pomoże młodym ludziom zrozumieć, że są wartości ważniejsze od pieniędzy i sukcesu materialnego. Organizator spotkania poprosił mnie o oficjalne przemówienie do wszystkich zebranych. Po raz pierwszy w życiu miałem szansę powiedzieć ludziom z mojej klasy, co naprawdę myślę o służbie, honoru i poświęceniu. Wstałem, trzymając album ze zdjęciami już nie jako przedmiot wstydu, ale jako symbol dumy z życia poświęconego służbie ojczyźnie. Stałem przed moimi dawnymi kolegami ze szkoły, trzymając w rękach album ze zdjęciami, który jeszcze godzinę temu był obiektem drwin. Teraz wszystkie oczy były skierowane na mnie z szacunkiem i uwagą. Poczułem, że to moment, żeby powiedzieć prawdę o tym, czym była moja służba. Przez czterdzieści pięć lat nosiłem mundur, rozpocząłem, czując, jak głos mi drży z emocji. Nie dla pieniędzy, nie dla sławy, ale dla wartości, które wydawały mi się ważniejsze od osobistych korzyści. Dla kraju, dla towarzyszy, dla idei, że można żyć dla czegoś większego niż własny interes. Opowiedziałem im o nocach spędzonych na straży, gdy inni spali spokojnie w swoich łóżkach. O misjach w krajach, o których większość ludzi słyszała tylko z wiadomości. O towarzyszach, którzy nigdy nie wrócili do domu, ale dzięki którym inni mogli żyć w pokoju. Nie żałuję ani jednego dnia swojej służby, kontynuowałem, patrząc w twarze ludzi, którzy słuchali mnie w milczeniu. Każdy z was osiągnął sukces w swojej dziedzinie, zbudował karierę, zarobił pieniądze. To wszystko ma wartość. Ale ja również osiągnąłem coś. Służyłem czemuś większemu niż ja sam. Wskazałem na generała Komorowskiego. Ten człowiek to żywy dowód na to, że moja służba miała sens. Gdyby nie tamta operacja w Afganistanie, może nie dożyłby dzisiejszego dnia. Może nie zostałby generałem, nie służyłby Polsce przez wszystkie te lata. Przerzuciłem strony w albumie, pokazując kolejne zdjęcia.
Każda z tych fotografii to historia. Ludzie uratowani, misje wykonane, wartości obronione. Może nie zarobiliśmy na tym milionów, ale zostawiliśmy po sobie coś trwalszego. Bezpieczeństwo tych, którzy przyszli po nas. Generał wstał i zaczął klaskać. Za nim cała sala. Aplauz trwał długo. Było w nim coś więcej niż zwykła grzeczność. Było prawdziwe uznanie. Ludzie, którzy wcześniej nie rozumieli wartości mojej służby, teraz próbowali nadrobić swoje wcześniejsze zachowanie. Dziękuję wam za tę lekcję, powiedziałem na zakończenie. Pokazaliście mi dziś, że nigdy nie jest za późno na wzajemne zrozumienie. Każdy z nas wybrał inną drogę, ale wszystkie drogi mogą prowadzić do honoru, jeśli idziemy nimi z dobrymi intencjami. Czułem, że to przemówienie zamyka pewien rozdział w moim życiu. Po latach milczenia i ukrywania swojej służby, w końcu mogłem być dumny z tego, co robiłem. Nie musiałem już się wstydzić swojego wyboru życiowego. Po moim przemówieniu ludzie zaczęli podchodzić do mnie indywidualnie, chcąc przeprosić za wcześniejsze zachowanie i dowiedzieć się więcej o mojej służbie. Anna Wiśniewska zaproponowała, żebym przyszedł do jej szpitala, opowiedzieć młodym lekarzom o medycynie wojskowej i ratowaniu życia w warunkach bojowych. Marek Zieliński, który najgłośniej drwił z moich zdjęć, teraz prosił o przebaczenie i oferował pomoc w napisaniu wspomnień. Masz do opowiedzenia historie, które powinny zostać zachowane dla przyszłych pokoleń, powiedział ze szczerą skruchą. Generał Komorowski został na spotkaniu do końca, rozmawiając ze mną o planach na przyszłość. Zaprosił mnie do wzięcia udziału w oficjalnych uroczystościach wojskowych, gdzie mógłbym opowiadać o swojej służbie młodym żołnierzom. Pańskie doświadczenie to skarb, powiedział. Nie może zostać zakopane wraz z panem. Musi być przekazane następnym pokoleniom. Zgodziłem się na wszystkie jego propozycje. Po latach ukrywania było mi dobrze móc otwarcie mówić o swojej służbie. Spotkanie zakończyło się dopiero późnym wieczorem. Ludzie nie chcieli się rozchodzić, jakby chcieli nadrobić lata niezrozumienia. Wymienialiśmy kontakty, umawiali się na kolejne spotkania. Moi dawni koledzy zaprosili mnie do swoich firm, żeby opowiadał pracownikom o wartościach i poświęceniu. Gdy wychodziłem z hotelu, generał odprowadził mnie do taksówki. Wie pan, powiedział na pożegnanie. Dzisiejszy wieczór zmienił mnie bardziej niż wiele oficjalnych ceremonii. Przypomniał mi, dlaczego wybrałem służbę wojskową. Uścisnęliśmy sobie ręce jak dwaj starzy żołnierze. Do zobaczenia, poruczniku, powiedziałem z uśmiechem, używając jego dawnej rangi. Do zobaczenia, sierżancie, odpowiedział, również się uśmiechając. W taksówce do domu myślałem o dziwnych zwrotach losu. Przyszedłem na spotkanie jako samotny starzec z nudnymi zdjęciami, a wracałem jako szanowany weteran z planami na przyszłość. Czasami trzeba przejść przez upokorzenie, żeby odnaleźć prawdziwą wartość tego, kim się jest.
Sześć miesięcy po spotkaniu klasowym moje życie całkowicie się odmieniło. Dom, który przez lata był cichy i pusty, teraz często gościł młodych ludzi, studentów, żołnierzy, dziennikarzy, którzy przychodzili słuchać moich opowieści o służbie wojskowej i misjach międzynarodowych. Napisałem książkę wspomnień z pomocą Marka Zielińskiego, który okazał się nie tylko dobrym biznesmenem, ale też utalentowanym pisarzem. czterdzieści pięć lat w mundurze stała się bestsellerem, a dochody z jej sprzedaży przekazałem na Fundusz Pomocy Rodzinom Poległych Żołnierzy. Generał Komorowski dotrzymał słowa i zaangażował mnie w różne programy edukacyjne. Regularnie odwiedzałem szkoły, uczelnie i jednostki wojskowe, opowiadając o wartościach, które przyświecały mojemu pokoleniu żołnierzy. Młodzi ludzie słuchali moich historii z zainteresowaniem, które dawało mi siłę do kontynuowania. Najważniejsze było to, że odzyskałem szacunek dla samego siebie. Przez lata po przejściu na emeryturę czułem się niepotrzebny, jakby moja służba nie miała wartości w nowym świecie. Spotkanie klasowe pokazało mi, że zawsze jest miejsce dla honoru i poświęcenia. Anna Wiśniewska została moją bliską przyjaciółką. Często rozmawialiśmy o różnych sposobach służenia ludziom. Ona jako lekarz, ja jako żołnierz. Zrozumieliśmy, że wszyscy możemy służyć społeczeństwu, każdy w swojej dziedzinie. Dziś, gdy patrzę na album ze zdjęciami wojennymi, już go nie chowam. Leży otwarty na stole w salonie, a goście mogą go przeglądać i zadawać pytania. Te zdjęcia nie są już źródłem wstydu, ale powodem dumy. Czasami myślę o tamtym wieczorze w hotelu, gdy moi koledzy śmiali się z moich starych, nudnych fotografii. Gdyby nie ich drwiny, może nigdy nie doszłoby do spotkania z generałem. Może nigdy nie odkryłbym, jak bardzo moja służba była doceniana przez tych, którym służyłem. Generał Komorowski odwiedza mnie regularnie. Stał się nie tylko przyjacielem, ale też synem, którego nigdy nie miałem. Nasze rozmowy o służbie, honorze i poświęceniu przypominają mi, dlaczego warto było poświęcić życie dla wartości większych niż własny interes. Na ścianie mojego domu wisi zdjęcie z tamtego spotkania klasowego. Generał klęczący przede mną, mówiący „Sir”. To przypomina mi, że prawdziwa wielkość nie mierzy się stopniem wojskowym ani pieniędzmi, ale czynami, które robimy dla innych. Dziś wiem, że każdy ma swoją historię wartą opowiedzenia. Trzeba tylko znaleźć kogoś, kto będzie umiał jej słuchać z szacunkiem i zrozumieniem.